Dobrze, jestem na miejscu.
Bardzo dobrze, panie Marku, bez odbioru.
W końcu ktoś przyszedł?
Witaj, co się stało, panie kierowco?
Jakiś pijany debil jechał na ślepo, przez co musiałem gwałtownie skręcić. No i w afekcie przywaliłem w drzewo. Poza autem nikt nie ucierpiał.
Dobrze, że nikomu nic się nie stało. Przynajmniej tak myślę.
Nie mam pojęcia, co się stało z tym pijakiem, ale pewnie zdążył już przywalić w coś.
W porządku, wiesz może, czy sprzęt ucierpiał?
Oby nie.
No to co najmniej dziesiątki laptopów do naprawienia.
Ta.
Jak dobrze. Wróciłem wcześniej do domu przed siorką, będę mógł mieć od niej chwilę spokoju.
Synu, masz coś zadane?
Na szczęście nie, mamo.
To dobrze, bo wiesz, ostatnim razem pani mi powiedziała o jedynce z pracy domowej.
Gdybyś, mamo, wiedziała, co nam zadają i ile zadają, zeszłabyś na zawał.
Aż tak źle z tymi zadaniami?
Tak, mamo, aż tak źle.
Oni są niepoważni.
Dobra, mama wyszła, teraz pora pograć.
Maksiu?
Jarek?
Dobra, słychać nas wzajemnie.
To co? Partyjka w CS-a?
Z tobą zawsze, mordo.
Dobrze, wpadniesz dzisiaj do mnie.
Do ciebie zawsze, tylko czy jest twój brat?
Niestety pewnie tak, ale to i tak nie przeszkodzi nam w nagrywaniu TikToków.
Dobrze, chodźmy.
Gotowa?
Gotowa.
Ziomek. Siorka wróciła na chatę.
I co teraz?
Trudno, musimy dokończyć mecz. Inaczej nasza drużyna będzie skazana na porażkę.
Dobra, i tak niewiele zostało do końca rundy. Koniec rundy, gramy jutro?
Oczywiście.
No brat, ile już IQ straciłeś przez te głupie gry?
A ty ile IQ straciłaś od próby bycia sławną? Ostatnio próbowałaś nagrać, jak pijesz olej rzepakowy.
Och Max, jak ty nic nie rozumiesz. Gdybyś więcej siedział w social mediach, wiedziałbyś, że to jest challenge, a to jest bardzo popularne i lubiane.
Uważaj, siorka, bo jeszcze to się stanie dla ciebie niebezpieczne i wiem, co mówię.
Tak, a w tej bajce były smoki?
A w twojej bajce były królewny?
Ach, jesteś niemożliwy.
I vice versa.
Dobrze cię widzieć w domu, kochanie.
No wiadomo, z ojcem i twoim mężem zawsze najlepiej.
Myślę, że nie masz problemów w pracy.
A skądże, a tak w ogóle, jak rodzeństwo?
Już zaczęli budować między sobą mur.
Co się dziwisz, oni to zupełnie dwa inne światy, nie łączy ich zupełnie nic.
Może masz rację, dlatego się nie potrafią dogadać.
Póki nie ma jakichś większych konfliktów między nimi, ja się nie martwię.